Dzisiaj o lipie. Lipa to nie lipa. Zobaczcie, kwiatu lipy już zebrałam prawie całą łubiankę. No i teraz tak, te kwiatuszki doskonale wpływają na naszą psychikę, bo możemy się wykąpać w takim naparze z lipy, a następnie możemy wypić sobie napar z lipy, idziemy spać i jesteśmy wypoczęci, odprężeni i doskonale się czujemy. Lipa również wpływa doskonale na nasz układ pokarmowy. Wspomaga trzustkę, śledzionę, ale również wpływa na to, że lepiej się wypróżniamy. Usuwa po prostu to, co w nas zalega. Lipa również jest taką herbatką, którą możemy pić, gdy jesteśmy zdrowi. Po prostu stosujemy to jako herbatę. I wtedy nam ona po prostu smakuje i nie działa wtedy napotnie. Dopiero gdy się napijemy tego, w momencie, gdy nam właśnie coś dolega, czy żołądek, czy chcemy się uspokoić, czy chcemy po prostu wypróżnić się, to wtedy będzie bardziej działała. Szczególnie widać to w działaniu przeciwgorączkowym. Troszkę moja lipa jest już przejrzała. Dzisiaj jest słońce, ale yy, wcześniej kilka dni padał deszcz, a przed deszczami była niedojrzała, więc ja jej po prostu nie zebrałam. Więc staramy się zebrać ją w dzień taki bez deszczu, to raz. Potem, żeby po prostu nie była przejrzana, przejrzała i żeby te listki się troszkę lepiły jeszcze. No ale zbieram tak jak mam. Ta lipka była posadzona przeze mnie i przez męża kilka lat temu. W tamtym roku zebrałam jedną tylko łubianeczkę yy, tych kwiatuszków, a w tym roku pewnie zbiorę ze trzy. Więc słuchajcie, to jest tak, że to po prostu z czasem nam y, tego produktu przybywa. Y, lipa to jeszcze wykorzystanie liści, y, które mają podobne właściwości, ale dzisiaj bardziej o kwiecie. Z lipy również można po prostu wypalać sobie węgiel drzewny, który będzie doskonałym lekarstwem dla naszego zdrowia. Pod lipą również Kochanowski zachęcał do tego, aby odpoczywać. Usiądź, przyjacielu, pod moim liściem. Można zrobić syrop, można pić napary, można się kąpać. Nie zapominajcie o lipie, bo lipa to nie lipa.